Radio Victoria.
Przy mikrofonie Radia Victoria nasz gość, pan Arkadiusz Sowa, dyrektor Muzeum Mazowsza Zachodniego w Żyrardowie. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, witam.
Nowa wystawa w Muzeum Mazowsza Zachodniego. Co tym razem będzie można zobaczyć?
Bieżący rok 2025 jest rokiem poświęconym w naszym mieście, ale także i w powiecie żyrardowskim obchodom pamięci Filipa de Girarda, ponieważ rok ten wiąże się z wieloma ważnymi rocznicami związanymi z tą ważną postacią. 250-lecie urodzin Filipa de Girarda 1 lutego, w dzień inauguracji naszej wystawy pod tytułem Girard spleciony z lnem. Natomiast inne rocznice, które wiążą się z tą właśnie postacią, to 200 lat przybycia na ziemię polskie Filipa de Girarda, a także 180. rocznica śmierci Filipa. I bardzo serdecznie zapraszamy na naszą wystawę.
Co na tej wystawie będzie? Jakie zbiory zostaną pokazane?
Ta wystawa przede wszystkim pokaże nam tę postać może w takiej perspektywy mniej znanej. Zostaną przypomniane te wszystkie informacje, wiadomości, które do tej pory nam były znane, przekazywane w publikacjach i wcześniejszych wystawach. Natomiast za sprawą kustosza pana Mateusza Waśkowskiego także zostaną odsłonione aspekty, które mniej znane były szerszej publiczności, mieszkańcom naszego miasta czy powiatu. Chociażby sprawy związane z rodziną Filipa de Girarda, że pochodziła z rodziny realistycznej, zwolenników króla, a to działo się w dobie rewolucji francuskiej. Będzie też mowa o wielu aspektach życia osobistego Filipa de Girarda, rodzinie, może też taki epizod życia Filipa de Girarda, który w jakiś sposób zainteresuje i przyciągnie publiczność, pojedynek, który odbył Filip na podłożu honorowym. Także wiele interesujących wiadomości, interesujących eksponatów, które zakupiliśmy i zdobyliśmy w związku z tą wystawą. Niektóre sprowadzaliśmy niemal z całej Europy.
To porozmawiajmy o Filipie de Girarda, bo mieszkańcy Żyrardowa pewnie wiedzą, co mu zawdzięczają. To nie tylko nazwa miasta, to także jego rozwój. Trochę pewnie mniejszą wiedzę mają mieszkańcy naszego regionu. No to przypomnijmy, dlaczego ta postać dla Żyrardowa jest tak bardzo ważna?
Philippe de Girard możemy bez przesady nazwać tę postać jako jednego z ojców założycieli miasta. Przypomnijmy, że był pierwszym organizatorem i dyrektorem zakładów wyrobów lnianych w Żyrardowie. Przyczynił się do powstania fabryki w Żyrardowie, a tym samym osady żyrardowskiej, która przy fabryce powstała i niemal natychmiast została właśnie na cześć tego wielkiego konstruktora i wynalazcy nazwana od jego nazwiska. Patronem miasta naszego to są fakty, ale także i powiatu żyrardowskiego, bo przecież nazwa powiatu pochodzi od miasta Żyrardów.
Ze względu na te rocznice, o których na początku tej rozmowy pan mówił, ten rok dla powiatu, dla miasta będzie bardzo szczególny, będzie rokiem poświęconym właśnie Filipowi de Girarda. Wiem, że Muzeum Mazowsza Zachodniego też bardzo mocno w obchody tego roku się włącza. W jaki sposób?
No właśnie, my tu jesteśmy w naszym mieście i w powiecie taką jednostką o charakterze naukowym, no w sposób naukowy. Przygotowujemy się od przynajmniej roku, ale i oczywiście i dłużej, bo eksponaty i materiały, informacje na temat patrona naszego miasta są gromadzone w naszym muzeum od dziesięcioleci. To jest jakaś swego rodzaju sztafeta pokoleń pracowników naszego muzeum, którym chciałbym wszystkim, którzy przyczynili się do zbierania materiałów, informacji na temat Filipa de Girarda podziękować w tym momencie. Natomiast główną rolę osoby, która zajęła się przygotowywaniem wystawy, ale także biografii Filipa de Girarda, wziął na siebie kustosz muzealny pan Mateusz Waśkowski. Jest młodym naukowcem i z pozycji jak najbardziej naukowych i badawczych podszedł do tematu. Efektem tego jest, jestem przekonany o tym, bardzo interesująca wystawa, na którą chciałbym wszystkich mieszkańców Żyrardowa i powiatu żyrardowskiego zaprosić, a także biografia. Biografia, która zostanie, mam nadzieję, wydana w drugim półroczu tego roku. Także mamy inne propozycje, nie tylko wystawa, ale mi się wydaje, że o niej trzeba mówić jak najwięcej, reklamować i zachęcać, ponieważ ona jakby otwiera w ogóle obchody roku de Girarda w naszym mieście. Naszą propozycją też będzie konferencja naukowa. Chcemy uczestniczyć także w konkursie plastycznym poświęconym Filipowi de Girard. Także chcemy zorganizować konkurs wiedzowy dla młodzieży szkół średnich, którego tematem będzie biografia tego wybitnego konstruktora i wynalazcy, który tak bardzo wielkie piętno odcisnął na naszym mieście, bo dał jemu początek.
Podpytam trochę o tą biografię, która ukaże się w drugim półroczu tego roku. Ona będzie zawierała takie barwne smaczki z życia tego patrona miasta, bo wspomniał pan o pojedynku, który odbył chociażby.
Jasne, nie chciałbym zdradzać szczegółów i występować w roli autora. Tu pan Mateusz najwięcej by miał oczywiście do powiedzenia, nie jestem do tego uprawniony. Natomiast bardzo sensacyjne z punktu widzenia dzisiejszych czasów informacje, te, które już się ukazały, to też mogę już przekazać. Na przykład fakt, że patent Filipa de Girarda został w pewnym momencie po prostu mu bezczelnie skradziony. Inne też informacje, które przybliżą tę postać czytelnikowi, które pokażą go nie tylko z tej pomnikowej strony, bo być może wszyscy kojarzą i pewnie Myślą o Filipie jako o tym wielkim naszym patronie, który założył, dał nam początek naszego miasta, ale też pokazał ten bardzo ludzki aspekt tej postaci, a to szczególnie ważne, bo przybliża tę postać takiego ludzkiego punktu widzenia.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo i bardzo serdecznie zapraszam na wystawę.
Gościem Radia Victoria był Arkadiusz Sowa, dyrektor Muzeum Mazowsza Zachodniego w Żyrardowie.